Kiedy Chrystus mówi: pójdź za mną, to znaczy właśnie: zapuść we mnie korzenie. Ja pragnę być glebą urodzajną Twego wzrastania, Twojego budowania się w duchu. We mnie jest odkupienie, jest odpuszczenie grzechu, jako proces duchowego dojrzewania człowieka. Odkupienie jako nowe stworzenie, wszystkie te skarby mądrości i umiejętności, cała pełnia łaski i prawdy, dzięki której każdy człowiek może stać się doskonałym czcicielem Ojca, takim, który czci Boga w duchu i w prawdzie.
Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w swoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Ty jedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei.
Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Z całej głębi tego tysiąclecia wołam przed dzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi Duch Twój, niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.